Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Tym razem pokażę wam, jak odblokować darmowy kilof, który możemy właśnie zdobyć tutaj z okazji właśnie Halloween w Fortnite. No i pokażę wam, jak wykonać właśnie zadanko, żeby mieć nowy kilof. Kilof oczywiście warto wziąć, bo będzie on pewnie unikalny, także jest to wyzwanie Fortnite Koszmarów Czar i musimy zlikwidować Midasa Cień. Jeśli go zlikwidujemy, to dostaniemy właśnie nowy kilof, który nazywa się właśnie Jack o chyba Lampion i wtedy będziemy mogli sobie nim grać. Ja tutaj oczywiście wam zaraz wszystko pokażę, jak robić to zadanie szybko, a wy pamiętajcie jednak o subskrypcji, łapeczce w górze, bo zaraz wbijamy 30 tysięcy subów, za to wam mega, mega, mega dziękuję. A dodatkowo, jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to możecie użyć kodzik SayKamstar i wtedy z każdym zakupem na mój kod wspieracie mój kanał w rozwoju. Dzięki. A teraz do rzeczy. Dobra, musimy zlikwidować sobie Midasa Cień. Midas Cieni znajduje się na nowej lokacji i jest to zadanie czteroosobowe, czyli możemy to zrobić właśnie na duo i składach, dlatego że według mnie właśnie na tych trybach będzie najłatwiej, gdyż Midas jest jeden, a graczy jest dużo, więc warto właśnie iść na składy, gdyż zaliczę od razu wam i kolegom. Dobra, Midasa znajdziemy na ruinach, czyli na nowej lokacji, która się pojawiła w ostatniej aktualizacji. Tu się znajduje Midas i nowa mityczna broń. Midas będzie sobie gdzieś tam chodził najczęściej na dole, gdzieś on powinien być w tych rejonach, albo po prostu w głównym budynku. Ja go dzisiaj spotkałem nawet tam, także on sobie lubi spacerować. Idziemy teraz w takim razie szukać Midasa, który gdzieś tutaj powinien być oczywiście i sobie go, mam nadzieję, że zaraz znajdziemy. Tutaj mamy pomagiera. Nie mówcie tylko, że mi znowu Midas uciekł, byłoby to niestety bardzo smutne. Ale dobra, zaraz go, mam nadzieję, znajdziemy. Midas generalnie zauważyłem, że lubi sobie bardzo wędrować, więc jeśli go gdzieś tutaj nie widzicie, to po prostu musicie wszystko obejść dookoła i powinniście go znaleźć. Zadanie jest o tyle ciężkie, że bardzo dużo ludzi po prostu będzie chciało zrobić to zadanie. No i żeby je wykonać, będziecie musieli się uzbroić naprawdę w cierpliwość, dlatego że jeśli wam za pierwszym razem nie wyjdzie, no to będziecie musieli troszeczkę polatać, żeby po prostu jakby go zabić, dlatego że jak widzicie, on sobie też lubi chodzić, więc nie ma jakby określonego respa, więc tutaj dużo też zależy od szczęścia, a teraz wiadomo, że każdy po prostu będzie go zabijał od razu. Ja jestem tutaj na laboratorium bojowym, żeby dokładnie wam pokazać, gdzie on może być. O, proszę, jest nakaz w tym miejscu. No i teraz musimy sobie go zabić. Realnie jego zabić jakoś tam mega ciężko nie jest. Ja tutaj postaram wam się właśnie ładnie pokazać, jak można go zabić. On generalnie troszeczkę właśnie HP ma. Oczywiście o, można sobie nawet z nim zatańczyć. No ale żeby go zabić, po prostu najlepiej dać mu jakiś taki laser zemeczki. Bo jak widzicie, HP ma dużo. No ale on nie jest jakoś tam mega ogarnięty, jak każdy bot w Fortnite. I jeśli zrobicie sobie jakąś rampkę, czy coś postawicie schodek, to wystarczy jeden dobry laser zemki. On daje nową mityczną broń i też generalnie w tym momencie, jeśli byście mieli normalny tryb i zabili Midasa, to to zadanie byłoby już zaliczone. Ja niestety nie poszedłem na normalny tryb, gdyż po prostu tam bym wam tego dokładnie nie wytłumaczył, a tutaj byłem w stanie wam mniej więcej omówić. Gdzie tego Midasa znajdziecie? Jeszcze wam powiem. Jeśli nie macie tego Midasa na przykład tutaj, to on może chodzić dosłownie wszędzie, z tego co zauważyłem. On sobie po prostu lubi spacerować. U mnie na przykład był aż w tym miejscu, pierwszym razem, więc bardzo się zdziwiłem, bo on po prostu siedział tutaj pod murkiem. Nawet nie wiedziałem, że on tak może chodzić, no ale tutaj po prostu był, więc jeśli macie sytuację, że na przykład nikt nie zabił tego Midasa, jesteście pewni na przykład, bo nie było komunikatu, to po prostu musicie go gdzieś szukać. On sobie gdzieś pewnie spaceruje. No i żeby to zadanie wykonać w miarę szybko, to ja polecam iść na składy z czterema kolegami, czy tam trzema. Dlaczego? Dlatego, że jeśli więcej osób poleci po prostu na lokację z waszej drużyny i każdemu zalicza zabicie, no po prostu możecie się rozdzielić, że na przykład jedna osoba sprawdza tu, jedna gdzieś tam, jedna tu, jedna tu, no i wtedy po prostu macie lepsze jakby sytuację, więcej po prostu wiecie, gdzie jest ten Midas i większe szanse na znalezienie. Na solo jest to zadanie według mnie dosyć ciężko zrobić, szczególnie teraz, dlatego że z tego co widziałem, to nawet po 80 osób na solo tam lata właśnie na tą lokację, jak to <laughs> zadanie wyszło, no to po prostu mówi samo za siebie, dosyć ciężko jest to wykonać. Dajcie znać, czy wam jakoś przydał się ten odcinek, czy wam właśnie pomógł. Oczywiście nagrałem go tak dlatego, że być może ktoś nie wie, gdzie jest ten nowy Midas, tak jest na ruinach, proszę, to jest ta lokacja, no i po prostu idziecie, zabijacie go, on działa tak samo jak na przykład Doom, jak na przykład Sark, to jest praktycznie to samo, tylko on znajduje się na ruinach i jest to mroczny Midas. Dajcie znać, czy odcinek wam się przydał, ja jestem mega tutaj wdzięczny, że wytrzymaliście do końca, także ja już się będę żegnał. To ma tyle, dzięki, trzymajcie się następnego, yo!